Cześć moi drodzy, z tej strony Fanka. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się pytaniem, a jest to, czym jest greenflame? Jeśli interesujesz się LEGO Ninjago, to ten zwrot jest Ci pewnie znany, chociaż raz może o nim słyszałeś. Także w dzisiejszym odcinku chciałabym Ci wytłumaczyć, co to znaczy. Troszeczkę zainspirowała mnie do tego odcinka Magdalena Mazur dzisiaj, wczorajszym komentarzem, także bardzo jej dziękuję i ją pozdrawiam. A teraz odpowiadamy na Wasze pytanie. To czym jest Zielony Płomień? Jest to ogólnie fanowska nazwa na związek Kaja oraz Lloyda. Tak właściwie fabularnie w oryginalnej fabule nie było czegoś takiego, że oni są w związku, ale nasi kochani fani Lego Ninjago wymyślili, że będą oni w związku, że mają razem jakieś relacje, że się kochają, coś takiego, tak to mogę nazwać. Być może jest to zapoczątkowane tym, że Kai uratował życie Lloydowi w odcinku Zielony Ninja i wtedy po prostu oddał mu to, że chciał być tym Zielonym Ninja, ale zrozumiał, że to jednak Lloyd jest, tak? Chodzi mi o to. Jest to ukazywane na wielu fanartach typu właśnie ten. Możecie znaleźć takie zdjęcie na Tumblrze czy w ogóle w Google Grafice, jest tego naprawdę mnóstwo. Są też pisane opowiadania na temat Zielonego Płomienia, czyli Green Flame'u. Głównie są one w języku angielskim, ale myślę, że jak dobrze przeszukacie internet, to znajdziecie je również w języku polskim. A zapoczątkowały to pewnie nastolatki, które chciały połączyć ninja. Ja powiem Wam szczerze moją opinię. Wiele osób to hejtuje. Ja nie mam nic do tego zarzutów, ale powiem Wam, że nie przepadam za tym, jak ktoś macza palce w fabule i ją zmienia, ponieważ jestem przyzwyczajona do tego, co twórcy mi dają, a nie do czegoś nowego. Także z filmem też będzie mi ciężko się pogodzić, ale zrozumiem, że chcieli troszeczkę odnowić, zrobić reboot serii. Także dziękuję Wam za oglądanie. Nasze tajne hasło to tym razem płomyczki. Także do kolejnego odcinka. Miłych wakacji Wam wszystkim życzę. Mi się rok szkolny zakończył w czwartek, a już jestem na wakacjach, w drodze przynajmniej. Cześć!